Heaven, heaven sent an angel. Heaven, heaven sent an angel. Every night, every day, I put my hands together and pray that it won't be long till you come along. I've been waiting, waiting.
Cześć, witajcie ludzie, z tej strony Invi i słuchajcie, witam was w takim pierwszym filmiku od tygodnia i chciałem was poprosić jeszcze przed całym rozpoczęciem filmu, żeby osoby, które jeszcze nie zostały dość zmanipulowane przez Kandrewa, zostawiły tutaj łapkę w górę, chociażby z czystej intencji, żeby podbić trochę aktywność na kanale, ponieważ no naturalnie zmalała przez to, że po prostu nie wrzucałem filmów, ale jeżeli chcecie pomóc, to jak najbardziej doceniam i szanuję. Słuchajcie, tak nie wchodząc za bardzo w to całe gówno, jeśli chodzi o Kamila i jego wypowiedzi na streamach co do mojej osoby, powiem wam tyle. Osoby, które myślą same, potrafią dostrzec, jeżeli ktoś mówi prawdę, a jeżeli ktoś koloryzuje, będą wiedziały w sumie, o co chodzi. A osoby, które jeszcze tego nie zauważyły i pisały różne komentarze, na przykład pod moim ostatnim filmem, że jestem taki i siaki, mogą od razu odsubskrybować kanał i naprawdę nie będzie mi ich szkoda, ponieważ oby mniej takich raków na moim kanale, które po wysłuchaniu jednej wypowiedzi potrafią od razu stwierdzić, jaka tak naprawdę jest ta osoba. Przechodząc do samego meritum tego filmiku, chciałem wam powiedzieć, że po ostatniej edycji na MC4U, na której mi się grało naprawdę dobrze, postanowiłem poszukać jakiegoś serwera zagranicznego. Serwer zagraniczny właśnie znalazłem. Odezwała się do mnie administracja serwera Pots.gg, czyli jest to serwer HC Fractions. Jest to serwer zagraniczny i od razu wam mówię, że start tego serwera jest w sobotę o godzinie 21. Działa tutaj tak dokładnie to samo jak na MC4U, czyli poty, proty 2 oraz sharpnessy trójki. Nie ma tutaj kopania, są tutaj spawnerki, no i co? I za wiele wam powiedzieć jeszcze o tym HC Fractions całym nie mogę, ponieważ no wiele nie wiem. Mogę was jedynie co no to zaprosić na kanał Konwerza, on tam ma jakieś filmy właśnie z takich serwerów. Możecie sobie popatrzeć, jak to tam mniej więcej wygląda i zobaczyć, na czym byście chcieli pograć, a może byście nie chcieli pograć. Nikogo nie zmuszam, jeżeli chcecie, no to wbijajcie, możemy pograć na czymś innym niż jedzenie koksów. Kolejna sprawa jest taka, że sklep do tego serwera będzie znajdował się w sumie w opisie filmu, ale oprócz tego jeszcze wam go wyświetlę tutaj. Kolejna rzecz to to, że jest ograniczenie osób we frakcji, nie w gildii, we frakcji do 15 osób. I jeszcze ostatnią taką rzeczą dla bardziej już wtajemniczonych, może niektórych zaboli, a może nie, jest fakt, że potki Invisible są włączone. I słuchajcie, to jeszcze coś ode mnie, żebyście po prostu nie weszli na jakiejś czystej wersji Minecrafta.
Daję wam mody, u mnie w opisie już są pewnie, oraz tekstur packa, żeby sobie na nim pograć. Jest to ten tekstur pack, prezentacja będzie, ale jeszcze dla osób, które nie wiedzą, jak zainstalować te mody, to mogę wam to trochę streścić. Słuchajcie, pobieracie to, co macie tam na dole w opisie, otwieracie sobie ten pliczek, wchodzicie w procent appdata procent, wchodzicie w folder .minecraft, potem dalej folder mods. Słuchajcie, jeżeli tego folderu nie macie, no to czyli prawdopodobnie nie zainstalowaliście Forge'a. Forge wystarczy wpisać w Google w sumie Forge Minecraft 1.7.10, powinna wam wyskoczyć strona i tam po prostu sobie pobrać instalkę i zainstalować tego Forge'a. To nie jest naprawdę trudne, myślę, że z tym sobie poradzicie. No i jeżeli już macie tego Forge'a, wchodzicie do tego folderu mods i wrzucacie tam te wszystkie pliki, które wam tutaj właśnie udostępniłem. Jeszcze tak dla osób, które nie odwiedziły mnie jeszcze na Twitchu, no to na Twitchu streamuję codziennie o godzinie 20, pewnie streamy będą w głównej mierze właśnie z tego serwera teraz. Także no tam możecie również pooglądać nasze poczynania, jak my sobie tutaj radzimy wraz ze Screamem czy ze Sklockiem. No i sobie popatrzeć, jak my tutaj właśnie sobie gramy. Tak więc słuchajcie, to tyle ode mnie. Proszę was, żebyście pamiętali, żeby myśleć samodzielnie i nie dać się wciągnąć w jakieś gówno. Tak więc no wszystkiego dobrego i na razie.